Co kolego tam kupujesz w tej buteleczce?
Za złoty 50 kupuję sraso, czyli wino białe.
O kurwa. O kurwa.
Najsłynniejsza bania w Polsce za te 15 baniek.
Moi drodzy, chciałbym zakończyć ten odcinek w ten oto sposób. Siemano. Witam serdecznie. Do dzieła. Dawaj, Szarik. Chodź. Witam serdecznie. Piękny poranek w Ratanakiri. Załadowałem przedtreningówę, no i zaraz będziemy mogli robić trening. Ale to się, powiem wam, fajnie wstaje o tej godzinie 6. Coś pięknego, zobaczcie tylko tą zieleń. Trening został zrobiony. Bardzo spoko. Balkonik. Ja właśnie zawijam się i jadę z chłopakami. Jeszcze nie wiem gdzie na dobrą sprawę. Tak więc oni cały czas dla mnie coś tam szykują ciekawego. No nic, jedziemy gdzieś chyba do miasta. Moi drodzy, dzisiaj zmieniam furę, ale tylko na chwilę. Będę jeździł tym wariatem, tak więc widzimy się.
Adios. Caballeros. Zgaszę.
Nie. Kasku nie wziął. A, potrzebny mu kask, twardy łeb ma.
Wybraliśmy się najpierw na śniadanie obiad. To jest makaron. Ja mam nadzieję, że to będzie taki makaron azjatycki, ale jest taki bardziej europejski, bym powiedział, oraz zupa. A z makaronem również wewnątrz. Była całkiem przyzwoicie, zatem moi drodzy, życzę wam smacznego. Ona miała mieć makaron, ale chyba go... Dobra, ma makaronik. Taki rosół. Smacznego. Pojedliśmy, zrobiliśmy upload materiału, zamieniamy się teraz motorkami. Adam zawija a tym dużym do resortu, bo coś tam musi załatwić, a ja wsiadam z Miszą na pakę i jedziemy. Nie wiem, czemu my nie wzięliśmy trzeciego motoru?
Do pracowników na farmę. No bo się na nim pracuje.
A, przynajmniej pracuję, dobra. No to jedziemy. Pierwsza misja, tutaj chłopaki są w sklepie elektrycznym, robią zakupy. Wszystko się ogólnie to pokazuje na zdjęciach, bo niekoniecznie tutaj mówią w języku angielskim, ale jak pokażecie, to wam raczej to wszystko już ogarną.
Za trudne słowa jak dla mnie. Plum to jest prąd.
O, zobaczcie, takie rzeczy tutaj właśnie.
Plum. To jest prąd po khmersku.
Plum. No i dobra.
Dalej?
A dalej nie wiemy. Już jest wszystko wybierane, a my jedziemy na spotkanie z koleżanką.
To się muszę nauczyć. Z naszą koleżanką.
Ja jeszcze koleżanki nie znam, ale pewnie zaraz poznam. Słuchajcie, moi drodzy, to jest znajoma Miszy, która ma na imię Nawina. Hey, how you doing? Na motorki jedziemy na farmy, tutaj właśnie znajoma Miszy też ogarnia jakieś farmy, plus ma jakiś tutaj homestay, gdzie się można zatrzymać tutaj w tej prowincji Ratanakiri, tak więc pakujemy się i jedziemy zwiedzać okolice. Pakujemy się na furkę ponownie, wsiadamy i jedziemy na farmę. Powiedziałem jej, że mam 19 lat i uwierzyła. Powiedziałem jej też, że robię OnlyFans, ale nie skumała, o co chodzi.
No więc dojeżdżamy na farmę. Tutaj pierwszy sklep, taki lokalny na wsi. Zobaczcie, robią tutaj zieloną herbatę. To jest chyba taka ala matcha, bym powiedział. Coś takiego. Tutaj wszystko z reguły jest robione z proszku fajki. W cenie, w zależności jakie, nawet niektóre po 75 centów, czyli po 3 zł. A jak chcecie kupić na szlugi, na przepraszam, sztuki, no to kupujecie sobie albo takie, albo te pakowane w takich woreczkach strunowych. Tutaj konstrukcja bambusowa, aby dziecko nie wypadło z tego stopnia. No i w sumie tyle.
Mój sklep wioskowy. Stary, tam mają stół bilardowy. A net jest w takim miejscu, taki jest wbity słupek, nie?
No.
To tam, gdzie jest wbity słupek, tam jest net. I tam działa ten.
A więc dojechaliśmy w pierwszą miejscóweczkę. Klasycznie zakurzeni. I możemy jechać dalej. No leci.
Tu masz taką ręczną pompkę. Widzisz, tu nawet nie ma jakiejś szczelności specjalnej. To wszystko jest robione tak bardzo na oko. Ale to w zupełności wystarcza, żeby przy takim wachlowaniu napełniać buteleczki z wachą. No bo wiadomo, że CPN-y to zostały przy asfalcie. Tam dalej to już tylko, wiesz, nie z butelki tankujesz. A, mój prąd.
Zamówiłem jakąś herbatę.
A. Ty, a wziąłbyś szlugi dla mojego montażysty? Proszę, Tomasz. Zaraz ci pokażę.
Ile te sztuki kosztują?
Złoty 50.
Złoty 50 to jest cała paczka.
Tak, z królikiem Baksem, dla mojego montażysty z Polski. Tomasz, dla ciebie, szlugi montażowe Adam przywiezie.
Co kolego tam kupujesz w tej buteleczce?
Za złoty 50 kupuję sraso, czyli wino białe. Robione tutaj domową metodą. Generalnie od tego ludzie umierają czasami na jakichś weselach i imprezach. Jak ktoś to źle destyluje, bo oni tutaj destylują od początku i raz, więc <clears throat> możesz trafić źle. Ale specjalnie się poświęcimy z Adamem i dla ciebie nagramy tutaj content z tego, jak właśnie...
Dzięki. Tak więc słuchajcie, jak tfu, tfu, to się stanie dla Miszy, bo nie będzie stała filmów, to nie moja wina.
Nie, nie, to słuchaj. Czego się nie robi dla widzów, nie? Jest jeszcze wersja brązowa tego samego. Ta taka bardziej ten, no, obok masz za mną. Bardziej ziołowa. Mhm.
Okun.
Co byłoby, gdyby coś takiego było w Polsce, jakaś afera związana z zatruciem się ludzi alkoholem nielegalnym? Jakaś kampania społeczna, tym podobne rzeczy. U ruskich była taka afera z bojarysznikiem. Jak chodziłem głęboko w tajgę na Syberię, to miałem z sobą nie pieniądze, tylko spirytus. No a generalnie alkohol. Potem się od tego parę osób potruło, ale to nie od mojego. Potruli się w mieście. Ja trafiłem na tą partię, która była dobra. I po prostu braliśmy bojarysznik, czyli taki napitek z głogu na handel, nie? W tajgę. Natomiast w Kambodży, jak ludzie zaczęli umierać na weselach, co zrobiła władza, która jest władzą biednego kraju? Wysłała edukatorów na prowincję, żeby uczyć ludzi, jak robić to dobrze. Dziękuję.
Tu już droga nie sprzyja, musiałem zejść. Misza też prowadzi, można powiedzieć, furkę, bo jest stromo.
Pół roku tu mieszkałem w chatce tam na dole, krateru wulkanu.
Pokażę wam, jaka tu jest fura.
Musimy coś na lód rzucić. Wiesz co, ona była w gorszym stanie, bo kiedyś to było paliwo na butelkę taką, wiesz, 1,5 litra. Nie?
A tu flaga Polski.
A, dobra.
A, tak.
No.
Łoka maszyna. I tu się wbija tylko w dół.
W dół, no.
Jedynka w dół, dwójka w dół, trójka w dół.
Tak, wszystko w dół.
O człowieku. Ja, to jest dziwnie, bo tu jest sprzęgło tak w tym samym miejscu co gaz.
A może tu nie ma sprzęgła? Już nie pamiętam. No jedź.
Dzisiaj tak jeździmy w kółko. Dojechaliśmy właśnie na stację autobusową. Pokażę wam, jak wygląda, ale trzeba będzie najpierw nabyć sobie bilecik, ale nie wiem, czy to jest coś jeszcze pootwierane. Zobaczcie, tu jest taka ala firma, która sprzedaje coś, ale tutaj nikogo nie ma. Więc przejdę się ewentualnie zobaczyć tutaj jeszcze, czy są jakieś biura tam na stacji. Jest ogólnie kilka chyba firm, które jeżdżą do stolicy i w różne części kraju. Ale muszę się upewnić, żeby na przyszłość, wiecie, nie mieć takiej sytuacji, że na przykład, nie wiem, ucieknie mi powiedzmy autobus. I klasyka na dworcu. Stół bilardowy, łazienka, kury. Tam się w tle suszy pranie. Idziemy pytać. Jest autobus, który nazywa się Hotel Bus. To jest taki typowo sypialniany, ale tutaj nikt nie mówi w języku angielskim. Ściągniemy buciki, zobaczcie, tak to wygląda. Bierzcie sobie taki autobus. Ło, ale tu jest gorąco. No i wygląda całkiem ok. To jest kojo pojedyncze, to jest kojo podwójne. I ciekawostka, jeśli kupicie jedno miejsce, a te wszystkie będą zajęte, to was wcisną na podwójne. Ale oczywiście, żeby nie tracić pieniędzy, to jeszcze kogoś wam tutaj dorzucą, nieznajomego lub nieznajomą, i będziecie sobie jechać we dwójkę. Uwaga, będę tłumaczył pani, że chcę jechać. Szefowa, Mister, ja
រត់ទិញសបុតបានទេ
tutaj sleep tomorrow, jutro, tomorrow Phnom Penh.
ក្រែណែ រត់ទិញ នំពេញចាអូខេ
Okay, and money, how much? Money.
ម៉ានេះ គេយកម៉ាន
Money, yeah. How much is?
មើលម៉ាក់ទៅសួរប៉ាមើល
Jak tu komunikacja przebiega. Internet nie działa, nie łapie zasięgu. Co zrobić?
អ៊ីណា លេខដុល្លារ ដុល្លារ 15មួយនាក់ 1
No, dolar, okej, 15 dolar. Aha. Real.
អូយេ 60000
Okej, 60 tysięcy, okej. Zobaczcie, tutaj wszystkie dzieciaki mają po 12 lat, może maksymalnie jeżdżą tymi skuterkami od dziecka. Dowiedziałem się, że jutro jest autobus, czy ogólnie codziennie o godzinie 8 i kosztuje 15 dolarów. A tutaj sobie zobaczcie, idziecie sobie dworcem. Patrzcie, i krowa to sobie chodzi, nieprzywiązana. Tak wyglądają dworce. Tutaj Ratanakiri. Coś tam się człowiek dowiedział, co chciał. No i dobra. Nie ma tragedii. Można wracać chyba na resort.
A 11A 12A បាទបាទ យល់ព្រមចឹង មក
Tu mamy jeszcze, słuchajcie, tańszy. O 4 dolary taniej, czyli za 11 dolarów.
Ale najlepsze jest to, że to jest taka klawiatura, nie wiem, czy to widzisz, że masz klawiaturę łacińską, ale masz taki system, że naciskasz jeden guzik i ci wyskakują różne inne khmerskie guziki, nie?
ហ្នឹងហើយ លក្ខណៈថាដេក នឹងគេ អញ្ចឹងណា លើក៏មាន ដែរ អូលើក៏មាន ដែរលើ មាន
No bo tu jest skomplikowany alfabet.
មាន ចុះ បើ 1B 2B
Czyli, że pod jednym guzikiem kryje się kilka innych kombinacji różnych.
A, i oni tu mają zapisane, okej.
5B 6B
Tu wam dokładnie Misza pokaże ten system.
Chodzi o to, że masz klawiaturę podstawową tutaj, Khmerów, i masz klawiaturę pomocniczą z różnymi znakami. Jak sobie jakiś znak klikasz, to masz tam różne wersje, no i tu wiesz, tu jest więcej rysowania niż pisania czasami, jak człowiek patrzy, jak oni piszą to wszystko, nie?
A, są inne, no.
Także no jest generalnie beka. Tego kompletnie nie umiem.
Dzisiejsze popołudnie spędzamy nad basenem, póki jest ciepło, w sumie to gorąco. O, majster. Co tam, majster, działałeś?
Agregat podpinałem.
Agregat podpinał, mówi. Idziesz do basenu?
Jest to jakaś koncepcja, to jest jakiś plan.
Tak więc, moi drodzy, dzisiaj ciężkie życie youtuberów. Będziemy sobie tutaj chillować w basenie.
W Kambodży, który pracuje fizycznie.
Ty? Jedyny youtuber w Kambodży, który pracuje fizycznie. Może i tak, moi drodzy. Ja też tutaj jadąc za bardzo nie wiedziałem, co jest co, kto jest kto. Znałem Miszę, ogólnie nie znałem go prywatnie. Nigdy wcześniej nie rozmawialiśmy i wiadomo, ciężko było gościa nie kojarzyć, bo można powiedzieć, że zanim ja robiłem na długo YouTuby, to Misza już vlogował. O, właśnie idzie z muzyką, tak więc opowiem wam nieco więcej za chwilę. Melan, słuchajcie! Cintura sola. Dawaj, ładuj! A! Słuchajcie, właśnie zadzwonił Misza. Mówi, dawaj Polo, wpadaj, bo <laughs> jest jakaś impreza tutaj gdzieś obok, tak więc szybko ubieram się i lecę zobaczyć, o co chodzi. Dobra, trzymajcie kciuki, biorę dużą furę i jadę <laughs> do Miszy. Wiecie, co jest najlepsze? Że ja kompletnie nie znam drogi, jadę na ślepo. Trzymajcie kciuki. Więc słuchajcie, dojechałem, udało się. W prawo, w lewo, jestem tu na imprezie.
Ty, pojechałem po kole, no i wiesz, sąsiad, nie?
Impreza. <laughs> No to mamy jakieś ślimaczki.
Urząd każe. Aha. Widzisz, im dłużej jesteś w Kambodży, tym się bardziej jak Khmer zachowujesz.
Ten Misza wpadł
Jak?
na... Po piwku?
Na Wiksę, do sąsiada.
A, zobaczcie, takie wariaty tutaj są.
Boże, ja tego nie lubię generalnie, ale wiesz.
Poczęstowali wodą, poczęstowali piwkiem, ale ja odmówiłem, tak więc... Kun, piweczko jest.
Sos jest pieprz, sól i limonka.
Jak smakuje?
Zjadliwe.
A spróbuję coś z ciekawości. Zobaczymy jednego sobie tutaj. Ja jeszcze ciepłe.
Ja ci pomogę. Śniań? Śniań. Śniań na. Śniań klank.
Dobra.
Wyrwij sobie dziada.
Dobra.
Sosik? Koniecznie.
No i moi drodzy. O kurwa. O kurwa.
No co ty? Dobre, no powiedz, że ćniań. Powiedz, że ćniań, żeby się nie obrazili.
O, czekaj.
Ćniań.
<coughs> Nie siadło. Wam ogólnie nie mówiłem, słuchajcie, ale to jest Michał Pater. Jakoś tak wyszło, że go nie przedstawiałem na moim kanale, ale Michał to jest gość, którego oglądałem w roku, nie wiem, chyba 2014.
កាមេរ៉ា3 ប៉ុណ្ណឹង
Jeden z dwóch vlogów zaraz obok chyba Fazy, który puszczał najszybciej w Polsce. Można powiedzieć taki trochę prekursor polskich youtuberów podróżniczych, no bo słuchajcie, Misza jechał na Kołymę, tak?
Tak, autostopem.
Autostopem na Kołymę i ja nie oglądałem jego wszystkich odcinków, oglądałem tylko tą na pewno pierwszą część, jak jechał na właśnie Kołymę. Później chyba jechał drugi raz jeszcze też przez Rosję autostopem.
Tak.
<laughs> I wiem, że jeszcze robił serię po Stanach, którą nie obejrzałem tylko w 3 odcinkach, ale jeżeli ktoś nie zna, to polecam.
Ciań, klang. Trzymaj.
Bardzo dużo wyświetleń. Zdróweczko, panowie. Było w tym, do miniatury.
មានកំប៉ុងមានកំប៉ុងមកមានកំប៉ុង
Tamien.
Próbujemy
សុកមីសុក
dogadać się, żeby zrobili nam taki makaron smażony.
No to mają zupę makaronową. Nie mają, nie mam.
To niech dają zupę makaronową.
Okej. Mój
Mój mi sup.
kampong?
មីសុប មី
Mi sup. Ja już się też nauczyłem khmerskiego.
ណា
A jak wygląda? O, zaraz pokażę nam. A, pokaż.
អូ មីសុប
A. No niech daje, okej.
Bulion taki.
តោះមីសុបគាត់
To jest saczmon?
A to...
Saczruk?
សាច់គោសាច់គោសាច់គោ អូខេ
Sako.
Okej. No, dobra.
No niech da, okej.
មួយមួយចាន ហេដាក់សាច់គោគាត់មួយចាន
Aha, muczan. I tu pani się coś tam przyrządza sobie, pieski patrzą. Tam z tyłu jakieś kaczki chodzą. Że tu jest wszystko, moi drodzy. Bardzo fajnie przyjęli nas tutaj. Zobaczcie, to co pokazywałem wcześniej. Tutaj do pompowania tych buteleczek. Tak wygląda zupa, którą zamówiłem. Powiem wam, nie spodziewałem się. Całkiem wygląda przyzwoicie, tylko do tego sosu takiego nawalili, ale limonka.
Przyzwoicie.
Tutaj się walają, zobaczcie, puszki od browarów, ale taki jest klimat tutaj kambodżański, że ma smacznego, jeżeli coś jecie, zaraz dam wam relację.
To oni potem zbierają, transformują Chińczycy. U ruskich jest z kolei przesąd, że nie stawia się pustej flaszki na stole, więc no, nie zwracałbym na to uwagi, bo w Chinach tak jest.
Nie, tylko wiadomo, że to sprzątną, wiadomo, wiadomo. Tak więc
No a to jednak jest taka charakterystyka u nas na zachodzie, że jesteśmy agresywni kulturowo i projektujemy pewne swoje standardy i normy na innych kulturach i eksportujemy, zamiast, wiesz, nie być bardziej wyrozumiali.
zdrówko. Raz.
Siemano, witam serdecznie na pierwszych dożynkach Ratanakiri. Dzisiejszym wodzirejem będzie Piotr Polo Przywarski. No i co? Myślę, że możemy zaczynać. Ogień! Wiksa! Moi drodzy, lecimy. Dawaj ten beat. Słuchajcie, ajcie. Będziemy sobie tutaj dzisiaj z Miszą śpiewać khmerskie piosenki. Witam serdecznie na corocznych dożynkach w sklepie u sąsiada. Zapraszam.
Jantek?
Misza, puszczaj ten beat.
Piosenka jest o tym, że jak pić, to tak, żeby się
Najsłynniejsza bania w Polsce za te 15 baniek. Radom jazda! Cisza, cisza! Chłopaki będą śpiewać teraz. Dawaj, morda! Zawijamy się z jednej imprezy, jedziemy na imprezę numer 2, która znajduje się dosłownie jakieś może 100 metrów.
U mechanika i z monopolowym. To jest mechanik z monopolowym połączony. I to jest typowe, że idzie wieczór w Kambodży, każdy wyciąga głośnik i kto głośniej, ten lepszy. Tu jedna wiksa, tam druga wiksa.
Jedziemy na drugą.
Piękny świat.
Pyta, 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 py. Raz, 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 raz. Wróciliśmy do resortu. Co tam, chłopaki, się będzie?
No, ten wynalazek khmerski tutaj mamy. Beka jest taka, że Adam to widział, jak my byliśmy na Wiksie, że nasza koleżanka tutaj chciała się wody <laughs> napić i
I pociągnęła se łyka i wpadła tutaj z krzykiem sraso.
Oj, na... Uuu. A, bo to słuchajcie, jest to winko, które dzisiaj kupowaliśmy
nie wiem, ile to ma koni, stary, ale zróbmy z tego drinka, bo tylko to ma sens.
na wsi. Ja sobie powącham. No tak.
No, ale wiecie, no trzeba dodać, że po tym ludzie umierają niestety tutaj.
No.
Czasami.
Zdarzają się przypadki.
Zdarzają się, no i
No to co? To pijmy szybko, bo się ściemnia.
Się ściemnia.
No to akurat na trzy strzały będzie. I do spania.
Ja. Dobrze, że moja mama cię chyba nie ogląda.
Ale do jutra.
A może je
<laughs>
Ale do jutra.
ogląda. Dobre?
No.
No, sporo.
Lepsze od kupnego. Tego, co kiedyś kupiłeś, czy ostatnio kupiłeś.
Słuchajcie, ta butelka kosztowała 1050 czy 1000?
Mówiliśmy. 1500.
1500. 1000,
Czyli złoty 50.
To pokazywałeś?
złoty 50. Moi drodzy, chciałem zakończyć ten odcinek w ten oto sposób. <laughs> Oczywiście chłopaki sobie żartują. <laughs>
Nie,
Nie no, później wam będą pisać na internecie, że...
Wstawaj, koniec filmu. Koniec nagrywki.
Moi drodzy, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku.